Whether it's innovative specialty craft, reliable workhorses, or tried and true defenders, the Intergalactic Aerospace Expo is where spaceship enthusiasts come to take flight. Did you discover the craft of your dreams at this year's IAE? Then why not experience it firsthand with a test flight? Many of the vehicles on display at this year's IAE are available to rent from one of our local providers. Thank you for visiting New Babbage's Tobin Resource Center, Stanton's preeminent destination for live events and exhibitions. Whether it's innovative specialty craft, reliable workhorses, or tried and true defenders, the Intergalactic Aerospace Expo is where spaceship enthusiasts come to take flight.
Witajcie. W ostatnim dniu podstawowego eventu, nazwijmy to tak, IAE 2954. Dziś będziemy oglądać cztery okręty plus jakieś tam poboczne rzeczy. Cztery okręty, które wygrały konkurencję Best in Show, czyli taki konkurs, który wyłania najpopularniejsze okręty w uniwersum Star Citizena. Głosują oczywiście gracze. Proszę bardzo, jesteśmy już na Harry. Pierwszy i najbardziej prominentny kolega tutaj to jest F8C Lightning. Statek, który wygrał konkurs. Jest on w stanie zbagowanym w tym momencie. No może nie zbagowanym, bo ma podwozie wyciągnięte. Kurka pozostawia dużo do życzenia. Tak naprawdę te kolory, dobór kolorów jest kompletnie idiotyczny. Nie rozumiem go w ogóle i absolutnie. Macie tutaj w pełnej krasie F8C Lightning.
Najnowszy myśliwiec marynarki UEE, budowany tylko i wyłącznie w jednym celu zwalczenia wszelkiego typu wandulskich okrętów. Bardzo silny myśliwiec, zdeklasował wszystkie ciężkie myśliwce, które istnieją w grze. Jest to jednoosobowa przepustka do zwiedzania wszystkiego.
I'm going to move on to the next hall, I think.
I'm just gonna stay here. Don't feel like seeing much else.
Bardzo silny samolocik, bardzo poważny. Aktualnie w wersie nie do zdobycia, chyba że przez jakieś dziwne sposoby. Jeśli chodzi o zakup tego okrętu, był dostępny tylko po użyciu czegoś, co się nazywa Golden Ticket, czyli jeżeli użyliście złotego biletu, mogliście go wypożyczyć na 24 godziny, a potem dostać opcję zakupu go na stronie. Pierwszy raz, kiedy się pojawił, chyba kosztował 260 dolarów, nie było możliwości CCU do niego. Te 260 dolarów gwarantowało ubezpieczenie LTI.
Szczęść Boże.
Hello, hello. To ubezpieczenie. Hejka, Karol, ja jestem na streamie, nadaję tak przy okazji.
Okej, z New Babbage?
Tak, z hali.
It's not the best I've seen from this manufacturer, but
Przestawię się na automatyczny, żebyś słyszał, co mówię, bo normalnie tego nie słychać.
Okej.
I ten statek, kiedy pojawił się, tak jak mówiłem, był dostępny w wersji LTI, a w opcji kredytowej był dostępny na 6 miesięcy, w sensie z ubezpieczeniem na 6 miesięcy. Nastąpiła mała kontrowersja po tym na IAE, która miała miejsce po evencie, w którym brał główną rolę, ponieważ wtedy CIG wypuściło go ze 120-miesięcznym ubezpieczeniem i ludzie byli bardzo zdenerwowani. Tak więc CIG musiało zrobić dużo firefightingu i efektem tego jest aktualne takie mini CCU, które macie dostępne w sklepie, jeżeli jesteście posiadaczem tego statku z 6-miesięcznym ubezpieczeniem, które pozwala zamienić się na 120-miesięczne ubezpieczenie. Jeżeli nigdy nie kupiliście tego statku wcześniej, to aktualnie macie możliwość zakupu jego poprzez normalny, standardowy statek ze 120-miesięcznym ubezpieczeniem normalnie w trakcie eventu.
I might stay here a bit longer.
Tylko różnica jest taka, że musicie też mieć wcześniej aktywowany ten złoty bilet. To jest gwarancja tego. No, zobaczymy, jak się rozwinie. Strasznie został znerfiony po wprowadzeniu go do gry, więc no, zobaczymy. Zobaczymy. Chodźmy dalej.
yeah, I can see wanting to buy something like this.
Kolejnym statkiem z Best in Show jest C1, C1 Spirit.
One Definitely be fun to weekend.
Jest to okręt Crusadera, już go wcześniej widzieliśmy też, który stanowi alternatywę dla pozostałych okrętów cargo w tym segmencie, takich jak Max, takich jak Zeus. Chociaż Zeus nie jest już w sumie w jego segmencie, jest już dużo wyżej.
This is a friendly reminder to stay aware of your surroundings and keep an eye on your belongings at all times.
Więc Max, Freelancer, Cutlass Black to są okręty, w które mierzył właśnie ten Crusader Spirit.
We want to make sure that your perfect day stays that way.
Jedna z ciekawostek odnośnie jego możliwości w porównaniu z innymi okrętami to jest taka, że w przeciwieństwie do pozostałych może przewozić trzy pełne kontenery 32 SCU, gdzie pozostałe okręty tej klasy nie potrafią tego robić niestety. No ale dzięki temu, znaczy może dzięki temu istnieje jeszcze w wersie i ma swoje miejsce. W przypadku tej skórki ona jest troszkę mniej ohydna niż tamta poprzednia, ale zawsze to darmowa skórka.
Attention visitors to the Intergalactic Aerospace Expo. Please take care when viewing the vehicles on display, and remember to everyone's enjoyment.
Zaraz na końcu może jak zapamiętam, to wyjaśnię, o co chodzi z tymi skórkami. C1 jest takim dosyć ciekawym daily driverem, posiada własny tractor beam, o którym ludzie praktycznie zapominają ciągle. No, istnieje, jak istnieje. Może zostanie rozwinięty dalej. Jest jego wariant, którego jeszcze nie mamy w wersie, jest to E1. Executive One. To jest Spirecik. Chodźmy dalej. Przejdźmy na drugą stronę. Tutaj mamy młodszego braciszka Terrapina medycznego, czyli Terrapina zwykłego, czyli Little Terrapin.
Gathering the latest and greatest from manufacturers across the empire, the Intergalactic Aerospace Expo is where spaceship enthusiasts come to take flight.
Hello, hello. Jest to standardowy Terrapin zwiadowczy. Rozmawialiśmy na jego temat w dniu Anvila. Jest to bardzo fajny okręt, bardzo lubiany przez społeczność.
Looks like exactly what I
Tutaj mamy skórkę dodatkową do niego.
Imagine my definitely be fun to use for a weekend.
Też taka troszkę dziwna. No i koszmar w pomieszczeniu, czyli Reclaimer. Tego, jak ktoś tego statku nie zna, to ja nie wiem, w co wygracie. Jest to statek, który służy do salvage'u. Dobór skórki jest absurdalny po prostu, jest to chore dla mnie.
This is a friendly reminder that the Tobin Expo Center is a STEM-free environment.
Całkowicie nie pasuje do tego okrętu, no ale trudno.
Please refrain during your visit and have an amazing day.
Miejmy nadzieję, że CIG szybciutko zmontuje jakiś wear and tear do tych skórek, bo w takiej wersji to ja nie wiem. No nie, no to jest po prostu chore. Nie wiem, kto projektuje te skórki, no ale dobra. Większość napisów zniknęła z niego, które powinny być tutaj. Coś tu nie gra w takim razie. No ale dobrze. Taki sobie Reclaimer. O nim się nie będziemy rozwodzić. Dobra. Zapomniałem sprawdzić to, co powinienem sprawdzić na samym początku. Czy mamy tutaj coś więcej poza halą górną i dolną?
Find a new favorite?
To na szybko skoczę i zobaczę.
Then why not take it for a test flight? Many of the vehicles on display at this year's IAE are conveniently available to rent.
Porozmawiamy na temat tych skórek w takim razie. Best in Show gwarantuje posiadaczom tych okrętów, które widzieliście na hali, dodatkowe gadżety.
I love going to shows like this.
Nie mamy dodatkowych hal, tylko dół. Dodatkowe gadżety w postaci skórek i plakatów. W tym roku dostajemy plakaty i skórki. Plakaty pojawiły się już w zeszłym roku też, czyli starają się, pewnie to już będzie tak do końca, robione non-stop na zasadzie plakatów, a nie jakichś innych gadżetów, takich jak wcześniej były, powiedzmy jakieś pluszaki, ewentualnie kubki albo coś takiego.
This is a friendly reminder to stay aware of your surroundings and keep an eye on your belongings at all times.
W tym evencie będziemy mieć już pewnie tylko zawsze plakaty.
We want to make sure that your perfect day stays that way.
Te skórki dostanie każdy, kto miał jeden z tych okrętów, znaczy konkretnie jeden okręt, jedną skórkę. Dostaniecie jutro, jeżeli będziecie mieć je w hangarze, pełne, zbudowane, nie żadne CCU, dostaniecie po prostu attributed przedmiot na konto i dystrybucja zaczyna się jutro.
I've seen pictures of
A jak się ma dwa, to się dostanie dwa.
Attention visitors to the Intergalactic Aerospace Expo.
No tego to nie wiem akurat.
Please take care of viewing the vehicles on display.
Ja dostałem na C8 w zeszłym roku.
And remember, they're here for everyone's enjoyment.
No to dostaniecie dwa. Dobra, tutaj <laughs> chodźmy zobaczyć trochę parodii. Okej, tutaj mamy ciuchy nowe. To są nowe rzeczy, które można kupić na stronie. Ja nie wypowiem się na temat tego. Ja nie mogę, nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Zresetujmy kamerę. Nie rozumiem idei za tym.
They've somehow outdone themselves.
To jest jakaś choroba. Ktoś miał jakąś chorobę normalnie, że to zmontował. Star Chaser Armor.
Thank you for visiting New Babbage's Tobin Expo Center, Stanton's preeminent destination for live events and exhibitions.
Dobra, idziemy stąd. Idę stąd, bo zgłupieję. Proszę bardzo, jeżeli komuś zależy na tym, żeby nosić neony na sobie, to jest idealna zbroja dla niego.
Będzie się wtapiał w tło w Area 18.
Tak, a tutaj zobaczcie sobie, że tak powiem, tego. <laughs> Nie wiem, co to w ogóle jest, nie wiem, jak to nawet skomentować. To jest jakaś choroba normalnie. <laughs> Idę stąd, nie mogę. Powiedzieć, że to jest chore, to jest jak nic nie powiedzieć.
Gathering the latest and greatest from
Zaraz tam będę sam.
No.
manufacturers across the empire.
Dobrze, tutaj macie taki zestaw kiosków do wypożyczania wszystkich statków z eventu.
Intergalactic Aerospace Expo is where spaceship enthusiasts come to take flight.
Możecie sobie wbić na każdy okręt, który był dostępny na evencie, jest teraz dostępny tutaj do wypożyczenia. Wszystkie statki, jakie istnieją w grze, można wypożyczyć, przetestować, jeżeli to kogoś interesuje oczywiście. Z drugiej strony macie wszystkie bronie dostępne w grze. Tutaj możecie je też wypożyczyć, kupić, przekombinować. Nie wiem, czy teraz działają. Zobaczmy na railgunach, bo to jest zawsze...
Tobin Expo Center would like to remind everyone that the first step to flight is safety.
A, nie da się, nie da się, nie da się. Nie da się podnieść, ale da się kupić. Tak jak tutaj widzicie, możecie kupić ich od czorta i trochę.
Walk, don't run while exploring the halls.
Panowie z PvP będą się bardzo uśmiechać na to. O, insufficient stock? Nie ma. Może limitowany jest, nie wiem. Zobaczmy Demeko. Jest transaction complete. Sprawdźmy drugiego.
No, dajesz mi. No, tu już mogłem dwa kupić. No to coś jest pewnie nie tak. No, w każdym razie tutaj możecie też zakupić każdą jedną broń, która jest w grze do przetestowania jej.
Find a new favorite? Then why not take test corner? Many of the vehicles on display at this year's IAE are conveniently available to rent.
Jak widzicie, jest tego trochę. No i tutaj z reguły dają jakieś podsumowanie eventów, ale w tym roku widzę, że absolutnie nic nie ma tutaj ciekawego.
Bo jest niedziela, wszyscy śpią.
<laughs> Możliwe. Także, no to by było na tyle, jeśli chodzi o IAE 2954. Dobra, co my tu mamy? Tak, jak zobaczyłem te ciuchy pierwszy raz, normalnie myślałem, że poleję się ze śmiechu. Nie rozumiem doboru kolorów tych Best in Show, nie rozumiem w ogóle te kolory nie grają ze sobą, one nie funkcjonują razem.
This is a friendly reminder to stay aware of your surroundings and keep an eye on your belongings at all times. We want to make sure that your perfect day stays that way.
Każda osoba, która jest jakimś tam pseudo-designerem, będzie wiedziała o tym, ale nie wiem, kto to wybrał. Kolory po prostu nie działają.
Ludzie, którzy są prawdziwymi designerami,
think I've seen enough of these.
No.
Next Actually, I might stay here a
a nie pseudo.
Wydaje mi się, że ci ludzie to są tacy ludzie, jak zrobili tą reklamę Jaguara najnowszą.
while. Make sure I
<laughs> Bo inaczej tego nie powiem, tylko to z tym mi się kojarzy. No, ale to by było na tyle w tym momencie. Jeśli kogoś to interesuje, każdy z nich jest dostępny w wersji warbondowej poza F8. W sensie CCU do nich jest dostępne w wersji warbondowej poza F8.
Attention visitors to the Intergalactic Aerospace Expo.
Są też dostępne CCU zwykłe, które zawierają wszystkie gadżety też, jeżeli ktoś nie chce
Please take care display. Remember, for everybody
<laughs> od razu po prostu wziąć tego za pieniądze nowe. Do tych chainów, które robicie i które was interesują, wszedł Reclaimer, tak jak rozmawialiśmy, wszedł Terrapin i weszła C1. Jeżeli kupicie CCU Warbondowe za pieniądze, każdy z nich dodatkowo do tej paczki, na której je zastosujecie, doda wam te skórki plus te plakaty. To tak na przyszłość, jeżeli by was to interesowało.
tip my hat to them.
Thank you for visiting New Ravages Interconnectors.
I tak jak codziennie skończymy sobie na dole.
Stands preeminent destination for live events and exhibitions.
Wejdziemy do tej hali, do tej rozpiski. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Dobrze. Jesteśmy w tym miejscu. To jest 1 grudzień. Zostały nam 2 dni finał, czyli od 2 do 5. Nie wiem, jak oni to tam ogarniali to, ale dobra, zostały nam 2 dni wyprzedaży. Te 2 dni będą czymś ważnym dla tych, którzy jeszcze grają w grę w CCU Game, ponieważ część z tych warbondów, które było, wrócą, część z nich zostanie wymieniona. Czy to wejdzie w jakieś łańcuszki, czy nie, będziemy próbowali trzymać rękę na pulsie. Każdy z tych dni doda coś nowego. Normalnie to były chyba 3 CCU. Jak to będzie jutro i pojutrze, zobaczymy. Mam nadzieję, że weszły wam jakieś łańcuszki, na które liczyliście. Jak nie, przykro mi. Jeżeli tak, gratuluję.
I dziękujemy za wizytę w IAE 2954. Jeszcze sobie zrobię zdjęcie pamiątkowe. Tutaj w ten sposób. Na koniec zrobione. To jeszcze było coś na podłodze. Intergalactic Aerospace Expo. Jej. Wee. Screenshota tego. Nie chcę mi się tu już wracać nigdy. Moim zbagowanym przywoływaniem statków, którego nie mogę naprawić w żaden sposób. Żadne workaroundy nie działają. I trzeba będzie grać na innym koncie. Tutaj print screen i wystarczy. Moi drodzy, ci, którzy to będą oglądać bądź oglądają, miło było mówić to dla was, przedstawiać wam to i może zacznę robić coś, co dzisiaj mi napomnieli ludzie, że mogłoby być logiczne. Więc jeżeli interesuje was coś, stay tuned, jak to mówią. I polecam oglądnąć epizod 4 IAE Show, ponieważ taki mały easter egg tam jest, który... Znaczy, cały epizod jest o easter eggu, który jest naprawdę bardzo miły i aż miło było usłyszeć tą osobę. Także dziękuję serdecznie i do widzenia, do następnego.
Then why not experience it firsthand with a test flight? Many of the vehicles on display IAE are available to rent from one of our local providers.
Wy się, rybak, widowni nie podlizujcie.
The endless night was still and cold and vast. Yet in that moonless winter sky,